Uczysz się angielskiego od lat, ale wciąż nie wiesz, jak wymówić February? W dzisiejszym filmiku przechodzimy przez dwanaście miesięcy i poprawiamy wymowę raz i na zawsze. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Let's start with the first two months, January and February. Jeśli jesteś ekspertem akcentów angielskich, to pewnie zauważyłeś, że pomimo mojego brytyjskiego akcentu bardziej wymawiam styczeń i luty po amerykańsku. O co mi chodzi? Skupmy się na ostatniej sylabie, bo ona się pojawia w January i w February. Mimo tego, że tam jest a, we don't say ari, to nie jest ari, it's actually, well, po amerykańsku airy, a nawet wary, wary. Naucz się mówić wary. Trochę jak gdzie, where, z takim i na końcu wary. I to jest bardziej amerykański sposób, ponieważ Brytyjczycy traktują to jako uri. So we've got airy and uri, ale na pewno nie ari, tak jak literka by sugerowała. Dlaczego polecam amerykańską wymowę i sam ją stosuję? Jest po prostu bardziej uniwersalna, bardziej rozpoznawalna i w takim globalnym kontekście angielskiego myślę, że lepsza. So, Jan you wary. Tak jak mówiłem, you wary. We just Jan, you wary, January. But you gotta put it all together i akcent jest na pierwszej sylabie. January. Mówiłem, że w brytyjskim akcencie jest bardziej uri, so it's January. January. I say January. I just prefer it. Urodziłem się w Stanach, oglądałem amerykańską telewizję, zanim w ogóle przeprowadziliśmy się do Wielkiej Brytanii, więc został ten January. It's just easier for me. Drugi miesiąc, February. To jest taka zagadka, prawda? No. Właściwie to jest najłatwiejszy miesiąc. Dlaczego? Bo trudno popełnić błąd. Co mam na myśli? W języku angielskim mamy dużo akceptowalnych wariantów wymowy tego miesiąca, ponieważ tradycyjnie kiedyś wymawiało się obie litery R. Amerykanie February. February. Natomiast w nowoczesnym angielskim wymawiamy tylko drugie R. February.
How easy is that? Feb, you, worry. Mówiłem wam o tym uary. This is a Feb, uary. Jan, uary. Kochamy Uary. Thank you, Uary. You saved the day. Zostaw lajka i komentarz, to pokazuje algorytmowi, że to jest wartościowy filmik i że kolejna osoba powinna go też zobaczyć. Dzięki. Marzec. March. March. Słychać tu dosyć istotną różnicę pomiędzy brytyjską wymową a amerykańską, z racji tego, że mamy R, który się pojawia po samogłosce, więc w brytyjskim angielskim nie wymawiamy tego R, so it's just March. Jest taka długa, fajna, otwarta samogłoska A i potem ć, March, March. Amerykanie wprowadzają ten R. March, March, Mar. Natomiast to jest mimo wszystko angielskie miękkie R, R, nie takie polskie R. Nie march, but it's March or March. Czwarty miesiąc, kwiecień. Z mojego doświadczenia jako nauczyciel angielskiego najczęściej źle wymawiany miesiąc w języku angielskim. Why? Bo każdy widzi literkę I i myśli, że to jest April. April. Natomiast znowu literka nas oszukuje i tu mamy dźwięk schwa. Nie y, tak jak literka by sugerowała, tylko y. We actually say April. O. Totalnie inaczej. Roll. Roll. I to jest też ciężkie, trudne z racji tego, że nie wymawiamy tego l w taki normalny sposób. Nie mówimy April. Język w ogóle nie dotyka podniebienia w żadnym przypadku pod koniec tego słowa. Właściwie musimy taką technikę zastosować, gdzie jakby język nie dotyka góry, po prostu wciągamy go do gardła troszkę. Zaciągamy go trochę do gardła. April. Słyszycie różnicę, prawda? April, niepoprawnie April, April, O. Musi być O i nic innego. April. Bo mamy light L, to jest ten tradycyjny L, gdzie język dotyka the roof of the mouth, L, like lamp, ale przeważnie jak L mamy na końcu słowa angielskiego, to nie mówimy L, tylko O. Na przykład basketball. Nie mówimy basketball, mówimy basketball. This is my girl. Yes? April. I think the easiest thing is just listen to me and try repeat. April. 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 Maj is easy, but not really, bo dźwięk jest inny. Znowu A, ale jest E. So we say May. May. Absolutnie nie tak jak język polski. My, it's not my, it's May.
May. Język angielski to jest jeden wielki prank. Po prostu haha, napisaliśmy A, ale jest E, napisaliśmy I, ale tak naprawdę to nie jest I. Tam jest O, ale nie wymawiaj tego O, to jest inny dźwięk. I'm sorry, but I'm just giving you the facts. Don't shoot the messenger. Wiem, że kolejne dwa miesiące potrafią być naprawdę confusing, but it's just June. June. Niby prosta wymowa, jednak pragnę przypomnieć, że polski U nie przekłada się świetnie do języka angielskiego, bo to nie jest June, it's not Jew, it's June. O wiele bardziej idzie z gardła ten U, ten dźwięk U. Idzie z gardła i nie wypychamy go ustami, tak jak w języku polskim mówimy U, U, June, nie June, June, June. So that was czerwiec, now lipiec. Znowu mamy taką literkę, która troszkę myli. Nie, it's not July, it's actually J, J, July, July. Czyli mamy do czynienia znowu z schwa, J, e, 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 July, July, July. Wyobraź sobie, że uczysz dziecka dźwięki polskie. O, i to jest dź. Dź jak dziewczyna, dź. No to zacznij od tego dź, that's it, dź i dodaj lie. Dź, lie, jak kłamać. I to brzmi bardzo podobnie do pytania, dlaczego kłamałeś, jak jest powiedziany w taki szybki, naturalny, sproszczony, native'owski sposób. Why'd you lie? Z jednej strony brzmi jak dlaczego lipiec? Ale z drugiej strony tak Brytyjczycy mówią, dlaczego kłamałeś? Why'd you lie? Mate, why'd you lie? Why'd you lie? So remember, J, lie. A, sierpień, koniec lata, August, August. Po amerykańsku August. Ale co jest najważniejsze tutaj? Chciałbym, żeby każdy Polak zrozumiał, że jak mamy w języku angielskim A U, tak jak w tym słówku, ten dwuznak A U nie daje nam dwóch oddzielnych samogłosek. Tak jak w języku polskim. To jest jeden dźwięk, jedna fala. Po polsku jest sauna, czyli mówimy A i potem U, sauna. W języku angielskim to daje nam jeden dźwięk samogłoskowy. Wyobraź sobie, że te dwa dźwięki się trochę tak zmywają. Tu mamy A, kolor czerwony, tutaj mamy U, kolor niebieski. A jak mamy A, U razem, to mamy piękny, nowy kolor fioletowy. And it's just O, which is the British version, but in American it's R. So it's O lub R. I to nie jest au. One constant vowel sound. Musisz wybrać which one's your favorite and stick to that. So it's either gonna be August Lub August. Dla Polaków łatwiej będzie amerykański dźwięk, czyli A, ale absolutnie nie wymawiamy dwóch samogłosek. Nie mówimy August. Let's stop saying that. Let's just stop that, okay? It's August lub August. Wrzesień, the month I was born in. It's pretty simple. Pretty simple. September. Teraz będzie dużo końcówki B lub B. September, October, November, December. Okay, brytyjski B. In American, September, October, November, December. Więc musicie teraz wytrenować albo B or B. September in British. In American it's September. Więc wymawiamy ostatnie R, w brytyjskim nie. Październik, the month we are in now, it's October. To jest taki ok, palec u stopy, toe, B. And in American it's pretty much the same, October. October. Listopad, November, pretty simple too. Też mamy no jak nie, November. Po amerykańsku November. November. Pretty simple. The, the, the last ones are easy. Lecz z jakiegoś powodu już ponad dwadzieścia lat mówię po polsku i dalej zapominam i mieszam October and November. Nie wiem, to, czy jest coś takiego w, w językach, że tylko możesz y, zakodować dwanaście miesięcy w swoim języku ojczystym? Ostatni miesiąc, grudzień. Congratulations if you've made it this far and please like the video if it's a good video. December. Jedyne, na co trzeba uważać tu, to na pierwsze E, bo nie mówimy December, nie mówimy December. We actually say something like D. D like or D like dinner. December. December. And Americans December. December. Pretty simple, right? Let's go through them again. January, February, March, April, remember that one, May, June, July, July, August, September, October, November, December. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że czegoś nowego się nauczyliście. As always, thank you for watching and I will see you next time in the next pronunciation video. Peace!